Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym wykładzie. Profesor Maciej Grzesiak. Dziś ubrany jak robotnik. Dlaczego tak? Proszę spojrzeć na tablicę. Wielki architekt. Wartość liczbowa tych słów to czterysta trzydzieści trzy. Język polski. Wartość liczbowa tych słów to także czterysta trzydzieści trzy. Jako że posługuję się językiem polskim, myślę, że mogę być narzędziem wielkiego architekta. Co mnie do tego przekonuje? Poza tymi dwoma zjednoczonymi w liczbie słowami. Mianowicie pierwsza rzecz. Droga numer czterysta trzydzieści trzy niewątpliwie prowadzi do centrum Poznania. Drodzy Państwo, wykorzystując macierz D D, o której wspominałem na jednym z poprzednich wykładów, buduję zestawy słów, które można zmieścić w kontekście, a w zasadzie z których można ułożyć krótką choćby narrację, dającą do myślenia. Mamy liczbę sto pięćdziesiąt pięć. Pasuje ono do takich słów jak cisza, iskra, sens, łódź, głowa, krew i płacz. Dla mnie wszystkie można powiązać z porodem. Mamy zatem siedem słów, które do siebie pasują. Za chwilę przedstawię kolejne. Drodzy Państwo, kolejne trzy słowa, wszystkie powiązane z liczbą pięćset siedem. To drzewo poznania, odpowiedzialność, a także wiara, nadzieja, miłość. No tutaj można powiedzieć, że wszystko nabiera jakiś tutaj, nabiera kształtu teologicznego. Natomiast oczywiście, skoro mówimy już o drzewie poznania, to na jednym z poprzednich wykładów wspominałem Państwu, że takie drzewo yy, rośnie w Poznaniu, jabłoń, i znajduje się ono w miejscu powiązanym z liczbą sześćset sześćdziesiąt sześć, czyli liczbą człowieka łamane na zwierzęcia, yy, no, czyli liczbą poznania, tak? sześćset sześćdziesiąt sześć to jest liczba poznania. No i oczywiście odpowiedzialność w tym momencie za to, co poznajemy, jak to wykorzystujemy, spada na nas, na ludzi, tak? Poznajemy, powiedzmy, atom i te wszystkie różności z nim związane, czyli możemy stworzyć bombę atomową, wszystko zniszczyć, a możemy też mieć czystą energię. Oczywiście są różne ryzyka związane z atomem, ale nie o to chodzi, tylko po prostu o tą możliwość wykorzystania ku budowaniu i ku niszczeniu, tak? No i tak to właśnie wygląda. Będziecie poznawać dobro i zło, czyli generalnie będziecie tworzyli narzędzia, które można wykorzystać dwojako.
Wiara, nadzieja, miłość to także pięćset siedem. W tym przypadku istotne jest także to, że o wierze, nadziei i miłości dowiadujemy się z trzynastego rozdziału pierwszego listu do Koryntian i jest to werset trzynasty. Mamy zatem dwie trzynastki i dlatego też pozwolę sobie przejść do kwadratu trzynastki, czyli liczby sto sześćdziesiąt dziewięć. Drodzy Państwo, liczba sto sześćdziesiąt dziewięć pomnożona przez trzy to jest pięćset siedem, czyli poprzednia liczba. Tak się dziwnie ułożyło, przed chwilą się zorientowałem, tych odkryć jest naprawdę całe mnóstwo i dochodzą, przychodzą mi do głowy w różnych dziwnych momentach, także podczas <laughs> kręcenia improwizowanego wykładu. Proszę Państwa, spójrzmy. sto sześćdziesiąt dziewięć to narracja, pieśń i potęga. Analitycy współczesnej geopolityki często podkreślają, że narracja jest niezwykle istotna dla prowadzenia działań politycznych. Tak? Mówi się, że Putin stworzył swoistą narrację dotyczącą y, roli Rosji we współczesnym świecie. Tak? Wielobiegunowość i tak dalej. Zaraz udowodnię, że Putin strasznie się myli. Y, natomiast teraz idziemy dalej. Narracja, pieśń, czyli epicki utwór narracyjny o tematyce historycznej, to w średniowieczu tak definiowano pieśń. Natomiast niewątpliwie jest to gatunek literacki poezji lirycznej. Narracja i pieśń, można by powiedzieć, że są ze sobą zgodne. No i oczywiście potęga, tak? Potęga, czyli jeżeli stworzymy odpowiednią narrację, nadamy temu piękny, przekonujący dla społeczeństwa kształt, to w tym momencie możemy mieć potężne oddziaływanie na społeczeństwo. I można w ten sposób wygrywać nawet wojny, uważam. I teraz tak. Mamy dalej kocham cię. Mamy także empatię i mamy słowo sędzia. No, wierzymy w Boga, który jest sędzią sprawiedliwym, wierzymy w Boga, który jest miłosierny i pomimo naszych grzechów yy, wciąż daje nam szansę, tak? Także taką szansę ma także Władimir Putin. Ma szansę na zmianę, mimo ogromu zła, którego dokonuje Władimir Putin, może się nawrócić. I może pociągnąć ze sobą całą Rosję z korzyścią dla całego świata. W tym momencie jakby ten postulowany aspekt Rosja katechonem może jak gdyby się urealnić, tak? Nawrócona Rosja faktycznie może być błogosławieństwem dla świata. Póki co nie jest, póki co świat dąży w drugą stronę. Także mamy tutaj rozróżnienie na dwie potęgi. Z jednej strony możemy budować potęgę dzięki narracji, tworząc piękne opowiadanie, pewną pieśń i wychodząc z założenia, że kochamy, a z drugiej strony możemy tworzyć potęgę czołgów, rakiet i ostatecznie doprowadzi to świat do klęski. Póki co zmierzamy właśnie do tego scenariusza.
Dwójka i ósemka. Tak jak to przed chwilą powiedziałem. Dwójka, słownie, to także sto sześćdziesiąt dziewięć. Ósemka, słownie, to także sto sześćdziesiąt dziewięć. A teraz będzie krótko. sto trzydzieści siedem. Naród, misja, próba. Istnieją jeszcze trzy inne ważne słowa powiązane, natomiast zdecydowałem się na zaprezentowanie tych trzech, ponieważ pasują do kontekstu, który mam nadzieję, że potrafią już Państwo w jakimś stopniu uchwycić. I to na tyle. Naród, misja, próba. Liczba sto dziewięćdziesiąt dziewięć pasuje do takich słów jak Polska, Ukraina, front, klucz, postać, korona, a także do słowa wolni. Wolni ludzie, zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie. Wedle mojego poznania właśnie to nas czeka w przyszłości. Słowo front odnosi się oczywiście do naszej wspólnej walki, ale nie mam tu na myśli walki powiązanej z zabijaniem, ponieważ zabijać ludzi nie wolno. Polska i Ukraina są powołane do tego, żeby nawrócić Rosję. A moja rola jest taka, aby Państwu o tym opowiedzieć i Państwa do tego przekonać. Czy jedna osoba może wzbudzić lawinę zmian? Moim zdaniem tak. Liczba sto trzydzieści osiem pasuje do słów wola, wiara, a także jaźń. Jestem przekonany, że wolą Boga jest to, by nastąpiła zmiana. Mam silną wiarę w to, że jestem w stanie wziąć w tym czynny udział dzięki jaźni, czyli dzięki temu, co nazwałem na jednym z wykładów Centrum Poznania. Dzięki temu, co dzieje się w mojej głowie i co może się zacząć również w głowie Państwa. Oczywiście w głowach Państwa. Liczba sto siedemdziesiąt. Stan faktyczny. Rosja równa się wojna, równa się gwałt. Przykro mi, ale tak jest i tak było przed wieloma laty również. Polska doświadczyła tego, teraz doświadcza tego Ukraina. Rosja jest zła.
Ale co powinno nastąpić wkrótce? Stare, zmiana, gnoza. Dlaczego gnoza? Dlatego, że gnoza to poznanie, tak? O to chodzi. Nie musi się kojarzyć źle, negatywnie. Gnoza, czyli poznanie. Jeżeli rozszyfrujemy zamysł wielkiego architekta dzięki narzędziu, którym jest język polski, to wówczas będziemy musieli podjąć decyzję zero-jedynkową. Albo uznajemy, że jest to prawda, albo twierdzimy, że jest to kłamstwo, tudzież po prostu bzdura. Liczba trzysta siedem. Słowa piękna kobieta, niewinny i krew króla. Czysty obraz teologiczny. Maria pod krzyżem. trzysta siedem to także droga, która prowadzi do Poznania. Możecie to Państwo sobie sprawdzić na mapach. Liczba trzysta siedemdziesiąt osiem. Nazarejczyk, Królestwo i Święty Graal. Wnioski wyciągnijcie sobie Państwo sami. Ja tylko dodam, że liczba trzysta siedemdziesiąt osiem po odpowiednim przekształceniu może nawiązać do liczby phi. trzysta siedemdziesiąt osiem minut to sześć godzin i osiemnaście minut, a ten układ liczbowy pasuje do liczby phi. Liczba czterysta pasuje do słowa prawdziwy, pasuje do słowa romantyzm, pasuje do słów kąt prosty, a następnie mamy autorytet i bomby atomowe. Do czego zmierzam? Otóż jako osoba wierząca uznaję autorytet Boga i to, że Jego słowo nie wprowadza w błąd. Mamy zatem autorytet. Ta sama wartość liczbowa to bomby atomowe. Jak to ma się do siebie? Otóż można podążyć za autorytetem argumentu albo za autorytetem siły. Nie ma większej miłości niż ta, kiedy ktoś oddaje życie swoje za swoich przyjaciół. Powiedział to ten, który następnie nie zrobił nic, by powstrzymać ataki na miasta, na ludzi, który jest winien tysiąc, śmierci tysięcy niewinnych istot. No i to ten sam człowiek, który ma wybór zero-jedynkowy. Albo pójdzie w kierunku tego, co tutaj jest na dole, albo uzna autorytet Nazarejczyka. A co Jezus ma do powiedzenia Moskwie, której reprezentantem jest Władimir Putin?
Liczba dwieście dwadzieścia trzy. Jezus, Moskwa. Nie zabijaj. I z tym przesłaniem do Władimira Putina kończę tą część i tylko jeszcze małe uzupełnienie. Drodzy Państwo, oto znak pacyfizmu. A tutaj mamy okrąg opisany na kwadracie i wskazówki zegara, tak? Powiedzmy, że to taka jest tarcza. Kiedy dwie wskazówki, tutaj będą obie, na tą nie patrzymy, wycelowane będą w kąt prosty na tarczy, to otrzymamy godzinę czwartą dwadzieścia dwa i pół, celowo i pół, która odczytana od prawej strony da nam równoleżnik poznański N pięćdziesiąt dwa dwadzieścia cztery. Jeżeli obie wskazówki będą wycelowane w kąt prosty po drugiej stronie, wówczas będziemy mieli godzinę siódmą trzydzieści siedem i trzydzieści sekund, które po odczytaniu od tyłu, oczywiście zero wtedy zniknie, da nam południk E trzydzieści siedem trzydzieści siedem. I, i drodzy Państwo, co jest istotne? Na przecięciu tego równoleżnika i tego południka leży miejscowość Liwny. Jest to miejscowość, w której urodził się rosyjski prawosławny teolog, który głosił teorię pustego piekła. Można mieć nadzieję na to, że piekło będzie puste, choć logika podpowiada, że raczej tak nie będzie. Można też oczywiście nie wierzyć w piekło, ale niewiara w piekło nie spowoduje, że ono przestanie istnieć. Tak? Według mnie takie osoby jak Władimir Putin w chwili obecnej no, generalnie zmierzają właśnie do tego miejsca, gdzie panuje znaczny dyskomfort cieplny i ma jeszcze szansę, by to zmienić. I teraz tak, mamy znak pacyfizmu, mamy zegarek, gdzie w oba kąty proste wchodzą wskazówki i dają nam wyjście do wyodrębnienia równoleżnika i południka. I drodzy Państwo, tak się składa, że ten równoleżnik dąży do Poznania, natomiast ten południk dąży na Kreml.